Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w króciutkim filmiku informacyjnym, w którym chciałem Wam powiedzieć, że do końca tego tygodnia nie będzie się pojawiać Wiedźmin, ponieważ mam za dużo aktualnie pracy, by usiąść na spokojnie do nagrywania tego projektu. Do końca tego tygodnia będzie się natomiast pojawiać Shogun zgodnie z rozpiską. Zmniejszyłem też ilość odcinków z Wiedźmina, tak by każdego dnia był jeden odcinek z Wiedźmina lub Shoguna, więc zachęcam do zapoznania się z rozpiską. Wcześniejszy plan był po prostu zbyt ambitny, zbyt pochopnie oceniłem swoje siły i możliwości, a także ilość czasu i niestety nie wyrabiam się z nagrywaniem tak dużej ilości filmów, więc wrócę do planu na jeden film dziennie. A więc podsumowując, do końca tego tygodnia nie będzie Wiedźmina, pojawia się tylko Shogun. I jeszcze odnośnie projektów z The Evil Within albo The Shadow of Mordor. Na 90% ani jednej, ani drugiej gry nie będę nagrywać na kanał, bo jest tego teraz zatrzęsienie. A poza tym mam inne, ciekawsze produkcje, które chciałbym Wam zaprezentować i w które moglibyśmy sobie zagrać razem, więc tam to po prostu filmy zostaną jako takie luźne granie. Ewentualnie, jeżeli natknę się na coś ciekawego w trakcie własnego przechodzenia, to wtedy nagram Wam i pokażę jeszcze z takiej serii odcinków właśnie luźne granie, ale na 90% nie będziemy robić z tych gier projektów, więc dzięki za uwagę i dzięki za wysłuchanie tego vloga, znaczy audiologa do końca. Dzięki, hej pa.